Gorąco, a nawet bym powiedziała, że upalnie, ale bardzo się cieszę, że ze mną jesteście na kanale Poziomka. Wybieramy się do lodziarni. Zabieram ze sobą psiaki z psiego patrolu. Tracker, Chase, Skye, Marshall i nawet Rocky mają ochotę na lody. Wy również? No to serdecznie Was zapraszam. Na dole w komentarzu mi napiszcie, jaki smak lodów jest Waszym ulubionym. No i zapraszam Was do oglądania. Mój zestaw z lodziarnią jest chyba jednym z większych zestawów, jakie są z Play Doh dostępne. Zobaczcie, jaki tutaj jest fajny mechanizm. Ja tutaj poruszam taką wajchą. Na początek zabierzmy sobie te dwa psiaki. Policjant i strażak. I dla nich najpierw przyszykujemy przepyszne lody. Wybieram dwóch, bo ja będę robić dwa lody naraz, moi drodzy. Taka oto sprytna jest ta maszyna. Zacznijmy od tego, że musimy wyciągnąć tutaj taki specjalny pojemnik. Do niego, moi kochani, będziemy musieli włożyć ciastolinę Play-Doh. Jaki kolor wybieramy? Może po prostu biały. Zrobimy lody śmietankowe. Dosyć sporo tej ciastoliny. Zobaczymy, ile w ogóle jej się tutaj zmieści w tym pojemniku. Czy całe takie opakowanie? No, powiem Wam szczerze, że prawie. Troszeczkę mi ciastoliny zostało. Gdy już jest zapakowana, wkładamy ją tutaj w odpowiednie miejsce. Wybieramy kubeczki. Oczywiście będzie to niebieski i taki najbardziej podobny do czerwonego. Kubeczki lądują tutaj na dole w odpowiednim miejscu. Z jednej strony i z drugiej. No i teraz słuchajcie, lody będą równocześnie wychodzić po tych stronach. Ja tylko nacisnę na wajchę, no i patrzcie, co się dzieje. A, lody! Wypadają, zobaczcie. Żeby tylko trafiły do tych pojemników. No dobra, słuchajcie, udaje się. A, tutaj widzicie moją rękę, bo ja tak mocno przyciskam tę maszynę, aby cała ta ciastolina wyleciała. I dwie przepyszne porcje za jednym razem mamy zrobione. Zobaczcie, jak one fajnie wyskakują, jak z takiej prawdziwej maszyny, z takich lodów włoskich. Jeszcze trochę docisnę.
I możemy wyciągać lody. Dwa przepyszne lody są już zrobione. Może nie jest to jakaś gigantyczna porcja, ale dla naszych psiaków na pewno wystarczą. Nie zostawię ich w ten oto sposób. Musimy tutaj dołożyć jakieś dodatki. Najpierw sięgnę po kolor fioletowy, odrobinę tego. Musimy troszeczkę pozagniatać ciastolinę, aby lepiej mogło się z niej coś tworzyć. I zrobimy sobie posypkę na tym lodzie. Po prostu fioletowe kuleczki wszędzie tutaj podoczepiamy. Z każdej strony. A na lodzie drugiego psiaka, na Marshalla, zrobimy zupełnie inne dodatki. Mam tutaj mnóstwo foremek do wykorzystania. Może zrobimy jakieś takie śmieszne kółeczka, które tak naprawdę wyglądają jak kwiatki. I jeszcze jedno kółeczko, które wygląda... O właśnie, to wygląda jak cukierki bardziej. Teraz już wiem, <laughs> co chciałam powiedzieć. Odłóżmy to. Zróbmy jeszcze jedno coś takiego. Ciasteczko, czy też cukiereczek w okrągłym kształcie i wszystko ląduje na deserze. O i musimy tutaj poprawić tą formę. O, teraz się udało. I cukiereczki z każdej strony będą przyczepione. I pierwsze dwa desery lodowe szybciutko zostały zrobione. I wiecie, po kogo teraz sięgnę? Po Trackera! Tracker, dzielny psiak, który zna się na zwierzakach, prawda? I nie boi się jeździć po dżungli czy też po lesie. Dla niego będą lody czekoladowe. I wykorzystamy do tego dwa kolory brązowej ciastoliny, ciemny i jasny. Mam tutaj odrobinę ciemnego i nieco więcej tego jasnego. Deser będzie w takim oto pucharku lodowym. Na początek zagniatamy kulkę i bierzemy taką oto łyżkę do robienia gałek lodowych. Czy też może, wiecie co, chyba powinnam inną wykorzystać, tę tutaj. Chociaż chyba ona jest taka sama. Włóżmy sobie to w ten sposób i wyciągamy gałki lodowe. Pierwsza porcja. Wszystko wrzucamy do pucharku. Druga. Wow, zobaczcie, ile tutaj się tego mieści. Trzecia. Hops. Czwarta. A, uciekło mi! Dobra, później to podniosę. Piąta.
Szósta i siódma porcja lodów. Lód teraz ląduje tutaj. Jest to zupełnie inne miejsce niż tamto, które Wam pokazywałam na początku i przenosimy się na górę. Tutaj teraz pakujemy ciastolinę. Do środka ląduje ciastolina w Waszym wybranym kolorze. Ja oczywiście wybieram tę brązową, bo to mają być lody przecież czekoladowe. Końcówka tutaj ląduje. I wszystko teraz wkładamy tutaj z powrotem i patrzymy teraz na dół. Tadam, tadam, tadam. Spójrzcie tam uważnie, bo zaraz tutaj wyskoczy kolejna porcja lodów. Tylko że ciemnobrązowych. A zobaczcie, już wyskakują. Nie było wcale łatwo, bo ta ciemna ciastolina była dosyć twarda, więc musiałam dosyć sporo siły użyć, ale deser czekoladowy jest. Wiem na pewno, że zasmakowałby mojemu synkowi, a Wy napiszcie mi na dole, jaki smak lodów lubicie najbardziej, bo mój syn właśnie najbardziej lubi czekoladowe. To jest deser dla trackera, dzielnego psiaka. Dosyć spora porcja, prawda? Odkładam deser na bok i teraz muszę tylko zamienić psiaka. Tracker był, Marshall również, Chase. No to teraz czas na Skye. Ona musi dostać coś wyjątkowego, coś przepysznego i dużego. Może w takim oto pucharku. I na pewno musimy wybrać kolor różowy. No słuchajcie, nie ma innej opcji. Mam tutaj dosyć sporo różowego koloru. Może wyciągnijmy sobie wszystko. To jest troszeczkę inna ciastolina, Play Doh Plus. Wiecie, co to oznacza? Że ona jest bardzo mięciutka. Ja mam w ogóle czasami wrażenie, jak ją biorę do ręki, że to jest taki slime. Taka pianka, coś naprawdę fajnego. Dzielimy to teraz na trzy równe części i robimy kuleczki. Mogą być dwie większe, jedna mniejsza. I ląduje to teraz w naszym pucharku. O, w ten sposób. No zobaczcie, porcja jest naprawdę, naprawdę gigantyczna. <laughs> I odrobina fioletowego koloru. Co by tutaj zrobić? Może ściągnijmy teraz tę naszą maszynę. Możemy to użyć w ten sposób, że po prostu tutaj wkładamy ciastolinę. Upychamy, ile jej się tutaj uda. I teraz możemy po prostu tak z rączki to wyciskać na nasz deser lodowy. Odrobina kremu na każdej gałce. O, w ten sposób. I najwięcej kremu zrobimy na środku.
Uuu, słuchajcie, wow! Sama bym się skusiła na taki przepyszny deser. Pamiętajcie zawsze, aby ten nadmiar ciastoliny, co został, od razu wyciągnąć, żeby ta ciastolina Wam nie wyschła. To, co tutaj jest, po prostu wystarczy, że pukniecie i po chwili po prostu wypadnie. Chciałabym jeszcze odrobinę białej ciastoliny, aby zrobić coś tutaj z moich foremek. Marzę chyba o tym motylku. Wkładamy ciastolinę, możemy troszeczkę rozwałkować. Wówczas, no, motylek powinien wyjść idealnie. No i tak się też stało. On wyląduje tutaj na samym środku z jednej strony, a z drugiej strony może niech będzie jakaś malinka czy coś takiego. Sprawdźmy, jak to wyjdzie, jaki będzie miało kształt. No coś takiego, zobaczcie, może to być również też kwiatek. Ten deser chyba wygląda najlepiej. Wow! I do tego jeszcze idealnie pasuje do Skye, przynajmniej kolorystycznie, taki różowo-fioletowy. No to odkładam go na bok. Został mi już tylko jeden psiak, czyli Rocky, który właśnie wrócił z basenu i jeszcze zapomniał zejść z pływającego koła. A co takiego zje Rocky? No mam do wyboru albo pucharek lodowy, albo wafelek, ale ja chyba wybiorę ten pucharek. Jakoś lody w tych pucharkach bardziej mi się, moi drodzy, podobają. Teraz kolor ciastoliny, o rany. Może czerwony? Sprawdźmy, czy mam tutaj odpowiednią ilość. Oj, słuchajcie, trochę mało tej ciastoliny. Może tutaj? No, słuchajcie, tutaj jest chyba trochę więcej. Wyciągam wszystko, co mi tutaj zostało. I na początek robię wielką gałkę lodów czerwonych, truskawkowych powiedzmy. I to ląduje, o, tutaj. A następnie sięgam po kolor zielony, czyli taki jakby miętowy. To jest znowu ta ciastolina Play Doh Plus i ona po prostu się rozpływa w rękach. Musicie koniecznie ją kiedyś przetestować, bo ona jest mięciutka, jak taka wata cukrowa i delikatna w dotyku. Z niej zrobimy nieco mniejsze kuleczki, tak aby one były po bokach tej czerwonej. Jedne mniejsze, drugie mogą być większe, jak tam Wam wyjdzie. Sięgnę jeszcze po tę końcówkę ciastoliny.
I zrobimy kuleczkę z tego, może odrobinę z tego zabiorę. I te kuleczki wylądują tutaj dookoła tego deseru. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta. Wow, słuchajcie, fuksem się zmieściła piąta, ale to wygląda! Zdecydowanie czegoś brakuje tutaj na górze, więc sięgam może po tę fioletową ciastolinę. Zrobimy z tego małe kwiatki. Możemy również troszeczkę rozwałkować to. Ściągamy nadmiar ciastoliny i teraz delikatnie ściągamy kwiatek. O, jak pięknie wygląda! No to robimy jeszcze jeden. Wyciągamy. Super. Dwa kwiatki, no to od razu jeszcze trzeci. A niech będzie. W końcu to jest duży deser lodowy, więc tam musi się dużo dziać. Wyciągamy i mamy trzeciego kwiatka. Jak one pięknie wyglądają, słuchajcie, bardzo mi się podobają. I może jeden na środku, drugi tutaj i trzeci z drugiej strony. I kolejny deser lodowy dla kolejnego psiaka zrobiony. Teraz uwaga, przydzielamy lody. Rocky ma swój przepyszny deser. Pamiętacie, dla kogo były lody czekoladowe? Oczywiście dla Trackera chyba. <laughs> Albo coś mi się już pomyliło, kochani. No ten różowo-fioletowy deser zdecydowanie jest dla Skye. O, może niech ona tutaj stanie. I na koniec zostały mi jeszcze te dwa malutkie desery. Zrobione na samym początku, pamiętacie? Są dla Chase'a i jeszcze dla Marshalla. Pamiętajcie, kochani, na dole w komentarzu mi napiszcie, jaki jest Wasz ulubiony smak lodów. My słyszymy się już jutro w zupełnie nowym odcinku. Wpadnijcie również na kanał Bajkowo TV, tam również możecie się ze mną spotkać. Do usłyszenia! Pa, pa!